Dzień dobry w poniedziałek, 14 października, tu Business Update, zaczynamy. W piątek WIG20 wzrósł o nieco ponad 1%, a WIG o 1%. Wśród blue chipów pod kreską tylko Dino minus 2% i CD Projekt minus 4,4%. To po informacji o odejściach utalentowanych pracowników z firmy. Więcej o tym powiemy już za chwilę. Na koniec tygodnia delikatnie umocnił się złoty. Za dolara w piątek płacono 3,92 zł, a za euro 4,29. Przez ulewne deszcze w Afryce Zachodniej ceny kakao osiągnęły rekordowy poziom, co powinno skutkować także droższą czekoladą.
Gospodarka i makroekonomia.
Donald Tusk zaprezentował założenia nowej strategii migracyjnej, której kluczowym elementem będzie czasowe i terytorialne zawieszenie prawa do azylu. Zadeklarował, że będzie dążył do uznania tej decyzji na poziomie europejskim. Ogłoszony dokument ma być procedowany w trybie przyspieszonym, a Rada Ministrów zajmie się nim we wtorek. Przyjęcie strategii pociągnie za sobą uchwalenie pakietu ustaw dotyczących m.in. kwestii wizowych. Ministerstwo Klimatu i Środowiska zapowiedziało, że kieruje do oficjalnych konsultacji nowy scenariusz Krajowego Planu Energii i Klimatu do 2030 roku. Jak zapowiedziała szefowa resortu, aktywny scenariusz zakłada m.in. wzrost mocy udziałów OZE do 59%, spadek cen wytwarzania energii o 13% i wzrost nakładów na B+R do 2,5% PKB w 2030 roku. EBI zatwierdził program Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który przewiduje 2 miliardy złotych dotacji na zakup zeroemisyjnych ciężarówek, czyli o miliard złotych więcej niż pierwotnie zakładano. Dotacje będą wynosić do 30% kosztów dla dużych przedsiębiorców oraz do 60% dla małych, a wsparcie obejmie pojazdy kategorii N2 i N3. Europejski Bank Centralny obniżył stopy o 25 punktów bazowych w październiku i grudniu, ponieważ gospodarka strefy euro się chwieje. Tak uważa 90% pytanych ekonomistów, wynika z publikacji Reuters. Francja. Rząd przedstawił projekt budżetu przewidujący oszczędności rzędu 60 miliardów euro. Agencja Fitch utrzymała ocenę Francji na poziomie AA-, ale zmieniła perspektywę ze stabilnej na negatywną. Teraz Szwajcaria. Tamtejsze Ministerstwo Edukacji Narodowej zasugerowało akcyzę w wysokości do 15% na przychody z reklam w social mediach, porównując ich wpływ na młodzież do alkoholu i tytoniu. Podkreślono, że platformy takie jak Instagram i TikTok mają negatywny wpływ na młode dziewczęta, prowadząc do uzależnienia i obniżenia nastroju, opisuje Forsal. Teraz ciekawa nominacja w brytyjskim rządzie. Otóż współzałożycielka Darktrace, firmy technologicznej wycenianej na 4 miliardy funtów, Poppy Gustafsson, została ministrem do spraw inwestycji.
Projekt budżetu Rosji na 2025 rok zakłada, że wydatki wojskowe wzrosną do 32% wszystkich wydatków, co oznacza znaczący wzrost w porównaniu do 14,5% w 2021 roku. Wartość tych wydatków ma wynieść około 145 miliardów dolarów w ramach całkowitego budżetu wynoszącego około 447 miliardów dolarów.
Informacje biznesowe.
Kurs akcji CD Projekt spadał w piątek o ponad 4%, co ma związek z pojawiającymi się doniesieniami o odejściach pracowników. CEO firmy Michał Nowakowski zdementował te informacje, twierdząc, że rotacja pracowników w firmie jest obecnie na najniższym poziomie od lat. Nowakowski w Polskiej Agencji Prasowej określił zarzut jako wyssane z palca teorie spiskowe, a odejście reżysera Wiedźmina 3 miało miejsce ponad 2 lata temu. Analityk Erste Securities Piotr Bogusz zauważył, cytowany przez PAP, że informacje te pochodzą z anonimowego źródła i nie mają istotnego wpływu na wycenę spółki. Po niemal 4 latach negocjacji Mennica Polska podpisała porozumienie z syndykiem grupy Golub Gethouse, co umożliwi konstruktywne rozmowy dotyczące zarządzania Mennica Tower z GGHMT, właścicielem połowy biurowca Mennica Legacy Tower. W wyniku trwającego sporu korporacyjnego, jak opisuje Puls Biznesu, Mennica przejęła kredyt na budowę wieżowca oraz zobowiązała się do udzielenia pożyczki na spłatę długów podatkowych, aby zapobiec upadłości całego budynku. Polska Agencja Rozwoju Przemysłu ogłosiła nabór do konkursu Startup Booster Poland Startups Exchange, skierowanego do akceleratorów wspierających startupy na poziomie międzynarodowym. Program oferuje dofinansowanie w wysokości od 7 do 10 milionów złotych, z czego maksymalnie 25% budżetu może być przeznaczone na koszty operacyjne akceleratorów. Elon Musk zaprezentował autonomiczną elektryczną taksówkę Cybercab, która nie ma kierowcy ani pedałów, a jej cena ma wynieść poniżej 30 tysięcy dolarów. Koszt eksploatacji tego pojazdu szacowany jest na około 20 centów za kilometr, to 80 groszy, a ładowanie odbywa się indukcyjnie bez użycia wtyczek. Produkcja ma ruszyć do 2026 roku.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Teraz kilka krótkich informacji dotyczących transakcji finansowania. Otóż grupa Żabka już w ten czwartek zadebiutuje na giełdzie papierów wartościowych. W wezwaniu na Comarch przez CVC osiągnięto wymagany próg 95% głosów, donosi PAP. Szwedzka apteka internetowa Apotea rozważa przeprowadzenie IPO na lokalnej giełdzie o wartości od 200 do 300 milionów dolarów. Rosyjska grupa Arnest przejęła aktywa firmy Unilever w Rosji, specjalizującej się w markach konsumenckich, w transakcji wartej 568 milionów dolarów, opisuje Guardian.
Prawo i podatki.
Prokuratura poinformowała, że nadal czeka na decyzję Sądu Najwyższego Argentyny w sprawie odwołania złożonego przez obrońcę Henryka Kani od decyzji sądu argentyńskiego, który uznał za dopuszczalne jego wydanie. Tę sprawę opisuje Business Insider. Biuro Współpracy Międzynarodowej Prokuratury Krajowej skierowało zapytanie w tej sprawie do polskiej ambasady w Argentynie. Z analizy dokumentów wynika, że z powodu opieszałości władz obu krajów Henryk Kania może uniknąć odpowiedzialności w Polsce.
Sąd Najwyższy Argentyny zazwyczaj rozstrzyga wyłącznie w kwestii nadzwyczajnych okoliczności prawnych, które mogą uniemożliwić ekstradycję, co oznacza, że wcześniejsze sądy prawdopodobnie dopuściły wydanie Kani, choć Sąd Najwyższy może jeszcze wstrzymać ten proces. Prokuratura zarzuca mu kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, jednak od 4 lat nie udało się sprowadzić go do Polski. Donald Tusk zapowiedział, że projekt ustawy o składce zdrowotnej zostanie przyjęty do końca roku. Zgodnie z nowelizacją przedsiębiorca, który sprzeda środek trwały taki jak maszyna, samochód czy magazyn, nie będzie zobowiązany do opłacenia wyższej składki zdrowotnej. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej poinformowało, że 10 miesięcy po odblokowaniu KPO zawarto już 600 tysięcy umów na realizację inwestycji w ramach tego programu. To tyle w dzisiejszym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w naszym newsletterze businessupdate.pl. Tam można się na niego zapisać. Dziękujemy. Do usłyszenia.